Hej, hej, z tej strony Plepsu, to kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z Robloxa. Dzisiaj ze mną jest fairout.
Siemano, witam wszystkich.
E, tak, dzisiaj jest ze mną mój brat. E, spokojnie, już może wyjaśnijmy na samym początku. E, w grze, nie prawdziwe, bo, <laughs> bo znowu będą komentarze.
Tak. Nie. <laughs> No właśnie.
E, I będzie z tym źle. Dzisiaj jesteśmy w Adopt Me. Ja, mnie tutaj dawno, dawno nie było. Jeśli pamiętacie, to grałem jeszcze tutaj z Krystianem e, i tutaj jako jego syn. I to zrobiło, no chyba to jest jeden z najpopularniejszych na moim kanale. E, dlatego wracam, ponieważ było dużo aktualizacji. Może ty jesteś bardziej w temacie. E,
No, ja jestem w temacie. Mówię. O kurde, ktoś tam wjechał.
no.
E, no, pierwszy, pierwszą aktualizacją. E, chodźmy może do... E, gdzie możemy pójść?
No to, to, to złaź i, i możesz mnie poprowadzić, bo ja nie wiem.
E, dobra, dobra, to czekaj.
Jesteś moim tutaj młodszym bratem, więc prowadź.
O, chodźmy do sklepu, sklep, bo w sklepie są prestiżowe rzeczy.
<laughs> O.
Ja jestem bardzo prestiżowy.
No dobra.
Musisz mi kupować rzeczy prestiżowe, bo jesteś starszy.
No tak. Y, no to co, co byś chciał za prestiżową rzecz?
Y, mleko z lodowca.
Mm, dobra. Cztery.
Mleko od złotej krowy.
Ej, jak ci to mam dać? Mogę ci wziąć na ręce i nakarmić?
Nie wiem.
Give item.
Musi...
Uh, from hand.
Dałeś mi?
Masz.
O, mam mleko.
<laughs> Pij. Będziesz wielki, może urośniesz.
Kurczę, dobre to mleko, dobra. Idealną krowę wybrałeś.
<laughs> No a czekaj, ja mam w sumie wózek. Ej, czekaj, ja stąd wyjdę. I w ogóle jeśli wam się podobają filmy z Fairoutem, zostawcie łapeczkę, e, możecie wbić, zasubskrybować też kanał Fairouta.
Właśnie. Wbijajcie i sub-, łap-, łap-, lajkujcie, to może, nie wiem, pięć tysięcy łapek. To kolejny odcinek.
No, no to będzie kolejny odcinek. Oczywiście jakiś film też u Fairouta się ukaże. Czekaj, gdzie ja tu miałem wózek? Mam wózek. Ej, wskakuj.
O! Ja też mam. Oj, pa, mam mini wózek. Mogę ci na niego wrzucić?
<laughs> No czekaj, chyba nie. O Boże, ktoś chce już do mojej rodziny dołączyć. Nie, nie, nie.
Jakim cudem on tu wlazł?
Eee...
Dobra, uciekaj stąd!
Ej, ty masz... W... Czy ty włożyłeś mi w...
Masz brodę!
<laughs> To czekaj. Le, le...
O nie!
<laughs> Wózek w wózku, dawaj, dawaj. <laughs> O co chodzi? Eee...
Kurde, nie wiem, to jest...
To jest... Nie.
Teraz po... musimy jeszcze mniejszego wziąć jakiegoś. I on też musi mieć wózek.
No. Ale to już chyba by tak nie zadziałało. To byś musiał ty mieć syna.
O, no to ciężko.
To chyba nie zadziałało. Eee, to są auta. Masz jakieś auto tutaj?
E, nie, bo jest za milion robuxów.
A, no to ja podziękuję. W sumie auta nie potrzebuję. Ja mam dziś dom.
Może włamiemy się na chatę komuś.
Idziemy zwiedzić mój dom.
O, patrz, co to jest?
O, dobra, dawaj.
Tu jest jakaś czyś.
Hulajnoga.
O kurde, wlazłem mu. O nie, to są l-, wow!
Gdzie ty wlazłeś? Ale tu jest... Ej, co to jest?
Patrz, weź sobie rożek.
No. Aha. E, pick up.
Nakładaj co chcesz.
A nie, czemu mi się to nie wzięło? Nie chcę.
A ja nie lubię czekoladowych. Chcę zielone.
Dobra, to biorę to. Kurde, to wszystko kosztuje. Dobra, to ja biorę to. To. A mogę kilka?
<clears throat>
Ej, mogę, dobra. Pa patrz co się dzieje, patrz co się dzieje. Cyk.
Kurde, jak? Ja mam tylko trzy maksymalnie.
A nie, ja też nie mogę, dobra. Myślałem, że zrobię taki wielki ten. E, takiego wielkiego loda, ale niestety. Dobra, aż coś z tobą nie podzielę, no coś tam.
No nie.
E, <laughs> no dostałeś już swojego, zrobiłeś se.
Ja mam... Cześć, zjem go szybko.
A no dobra, to czekaj, ja sobie też trochę zjem i teraz ci oddam.
O!
E,
Czekaj, rożek też muszę jeszcze z-, o, dobrze. No nie, czy ty mi dałeś rożek?
masz. Nie, ja, ja ci dałem teraz całego loda.
A, tu rożek, dobra, chodźmy.
A nie, a ja ci dałem też loda, dostałeś go czy nie?
Nie, dostałem rożek. W ogóle ja jestem mega sławny i nas gonią, yy, gonią nas moi fani, bo ja dzisiaj gram koncert.
A, no to, to fajnie. Tak. W... No, bo ja mam sławnego brata. <laughs> Aha, zostałeś raperem, czy... czy...
Tak, zostałem raperem.
To się zdecyduj, czy zostajesz youtuberem, czy raperem. Ewentualnie traperem.
To i to.
Kurde. No teraz to jest modne, nie? Wszystko naraz. Więc spoko. Eee, dziesięć tysięcy lajków i robimy trap.
Tak, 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 tak.
Tak. I nagrywamy trap w Robloxie. Ej.
Patrz, jestem bogate dziecko na hoverboardzie.
O kurde, gdzie ty jesteś? O Jezu. Dobra, przylecę.
Wsiadaj na mnie, <laughs> wsiadaj na mnie.
<laughs> Wsiadaj.
Ej, czekaj, może wejdź na hoverboarda? Masz.
No nie mogę, jest za małe.
No, dobra.
Nie myślę. Ej, no to jak...
Ale patrz, co jeszcze mam, patrz, co mam.
Co masz jeszcze? Masz misia.
Miśka.
No, miśka też miałem, ale gdzieś go prze... przepiłem, sorry. E, a nie, mam tutaj.
O nie.
Patrz, czekaj. Bęk, ja mam hulajnogę.
To czekaj, czekaj, ja też założę sobie i s s uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Masz hulajnogę też? No, dawaj, dawaj. A ty jesteś szybszy, nie jesteś szybszy. Ej, bo ja też mam elektryczną.
Czekaj, popchnę cię.
I nie, ja też mam elektryczną, czaisz.
<laughs> Elektryczna.
No.
Au.
A gdzie ty jesteś? Ej, jak on cię dogonił ten jeden?
Nie wiem, oni się teleportują.
A, ej, coś też ma jakiś ten skuterek. Czekaj, co ja mam tu jeszcze? Mam rower. O, mam, o, mam deskę, czy to jest snowboard?
Co?
<laughs> Ej.
Dawaj, jedziemy do... A!
Gdzie ty? Gdzie ci?
Wróciłem się.
No.
Au.
Gdzieś cię wywaliło.
Kurde, coś. Gdzie, gdzie jestem? O, dobra, jadę.
Czekaj, lecę. Nie wiem, gdzieś między tym przejechałem, cię zgubiłem już. Jestem przy exit.
Chodź, uciekamy do mojego domu. Wszyscy poszli za tobą.
A, a ja nie wiem, gdzie jesteś. Nie wiem, gdzie jest twój dom.
Eee...
Yy.
Dobra, to...
E. E, przy exit.
To chodź na tą gór... górkę po środku.
Okej, jestem tu, no. O, kurde, Hades mnie potrącił. Nie, e, nie wiem, robię ku...
Która strona? O, widzę cię, widzę cię.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu.
E, o, dobra, jesteś.
Tam jest mój domek, to nie jest mój. To jest fana.
E, który? Dobra, to idziemy. O, ty!
Tutaj.
Masz tak samo duży dom jak ja, spoko. Ledwo się zmieszczę, ale da radę.
No wiesz, ja jestem dziecko, co już zarabia. Dobra, czekaj, jak to, jak to zamknąć?
<laughs> e, nie wiem, gdzieś musisz w opcjach domu. Dobra, siadam tu.
Yy.
O nie, już tutaj włażą.
Dobra, chyba nie trzeba. O nie, co ja kupiłem?
E, wow. Aha, myślałem, że ten dom tak wygląda, on cały czas się zmienia. Chyba się...
Ja go kupiłem. Coś przed chwilą. Ej, czekaj, ściany nam zmienię, patrz jaki piękny.
Wow, czekaj. Dawaj. Urządź mi dom. Z... <laughs> Nie ma tak jak młodszy brat urządza mi dom. Dobra, pick up, idziemy.
Ej, ja chcę urządzić dom.
Nie, idziesz spać. Ja też idę spać.
Ej.
<laughs> Rodziców nie ma.
Dobra, to ja będę niegrzeczny i ci ucieknę.
Nie, nie możesz uciec. O kurde. E, e, chodź tu. Nie. No aha, to fajnie. Ja, ja chciałem cię złapać i, i mnie wywaliło na dwór. To chodź do mojego domu.
O nie! Wróciłem.
Chodź, dawaj do mojego domu teraz. Czekaj, co ja tu mam jeszcze? Ja mam rower, dobra.
Czekaj, gdzie jest twój dom?
Tu, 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 jestem. Patrz, chodź, jedziesz.
Dobra.
Ja jadę na rowerze. Ej, ten rower jest jakiś wolny. Nie ma.
To nie elektryczny.
To nie elektryczny, widać.
Dobra, zgaduję, że twój dom jest taki, ten, ten, ten.
Tak, tutaj, no patrz, jaki willa.
O.
Ja tam też nie wiem, co tu, nie wiem, co tu robiłem. O nie, dobra, mam w podobnym stanie.
E, ale mam ładniejsze ściany. E, nie mam.
Zablokuj go jakoś, tego gościa.
Czekaj, stop edition. Nie mam jak zablokować chyba.
<laughs> Dobra.
E,
To weź go do rodziny, bo będziesz... Jak na tobie usiądzie, będziesz miał skrzydła.
o, no w sumie. Dobra. Będę bogiem. Invite to family. Dobra, masz jeszcze jednego brata. Mogę was dwóch zabrać. Pick up. Tu będę miał skrzydła. O kurde, dobra, mam jedno skrzydło.
<laughs>
<laughs> A ty jesteś...
Zostaw nas!
A ty jesteś za biały na naszą rodzinę, o co chodzi? <laughs>
Ej!
Nie, nie żebym coś sugerował, nie?
To, że dzisiaj...
<laughs>
To, że dzisiaj nie, nie zjadłem obiadu.
No, no spoko.
Czekaj, może byś mi coś dał w końcu do jedzenia.
Aha, bo ty będziesz głodny chyba, nie?
U.
Drop baby, wyrzuć po prostu dzieci. Spoko. E, co tu mamy? Ej, ja tu mam jedzenie. E, dobra, to i to.
Czekaj, ja się uzbroję trochę.
Do, dobra.
Patrz, patrz co mam na sobie.
Give item. O kurde, czekaj. Masz.
<laughs> O!
Łap.
Dobra.
Jedz. Skąd masz taką zbroję?
Nie wiem. Wziąłem z zabawek.
Aha, to są zabawki.
Kupiłeś mi przecież taką, nie pamiętasz?
A, no tak, na, na e, miesięczne urodziny. Niech będzie.
No.
E, czy ja mam jakieś zabawki? O, proszę bardzo. E, ale ja o ciebie dbam. Give item.
<laughs> Jak ja wyglądam?
From. Masz. Co ty zrobiłeś ze sobą? Masz balonik. Jezu, coś się z twarzą stało. <laughs> To nieźle. E, jak to się w ogóle... Tego. To można... O! Wow! Dobra. Robimy dyskotekę. E, lecimy z tym.
Wow, czekaj, bo mi się...
Lecimy. Lecimy z tym koksem, mamy dyskotekę.
Where? Oh!
<laughs>
Oh yeah.
Że co jest z twoją postacią? Jak ty ją tak zmieniasz? <laughs> Ten tam tańczy już. Nie no, w sumie jego położę tego. Patrz, zrobimy to tak. Pick up. On idzie tu. Ej, czemu ja go nie mogę położyć spać? Aha, stop edition. Ej, nie, nie, ja się położyłem z nim spać.
Dobra, to teraz założę się, że mnie nie znajdziesz.
Dobra, idziemy. Ej, gdzie ty polazłeś? <laughs> Ej, ty mi uciekłeś z domu. Nie. Co jest?
O!
A, ty gdzie ty byłeś? Chodź tu. E...
A! Dobra.
Aha, no spoko. Ej, czemu gdzie mnie wywaliło? E, aha, ja jestem pod prysznicem.
Nie wiem. O, dobra, dobra, nie wejdziesz.
<laughs> Wywaliło mnie pod prysznic, spoko.
Czy ja też wejdę?
Ej, nie no, czekaj, chwila, zajęta. <laughs> E, o, mogę zablokować dom, spoko, teraz, do, dobrze.
Nie utknąłem w prysznicu!
Gdzie jesteś? Jesteś w prysznicu?
Dostałem siedem baksów.
O, no to spoko.
Tak jak zawsze.
E, po co mi te skrzynie? Edit. E, co tu jeszcze sobie mogę kupić ciekawego? Na przykład... O Jezu, jakie to jest drogie, to ja podziękuję. To mnie nie stać.
Patrz jak się prestiżowo ja kanapki, patrz na mnie.
No, pokaż. Dawaj. Ale prestiżowo.
Ociera się twarz.
<laughs> Ociera się o twarz, żeby się, nie wiem, nie najeść za bardzo.
No właśnie, żeby się wtarły w twarz i bym się czuł.
Tak, o masz, pobaw się tym. Jesteś jeszcze dzieckiem, Gifitem?
Haha, wyłączam i włączam.
<laughs> Oho, ale rebel. Dobra, wychodzę stąd.
Jeszcze ją biję.
Ej, chodź tylko jeszcze na główny, bo ja chcę zobaczyć, jakie zabawki sobie można jeszcze kupić.
Boże, widzę, że mamy jakiegoś podgląd podglądacza. Ej, chodź tu.
Podglądacza, dobra, o.
No, chodź. Biorę cię na... No, kurde!
Ej! <laughs>
<laughs> Taksi plepsu, nie?
Jeszcze trzeci tam jedzie.
<laughs> No.
Nie załapał się.
Ale ty się, ty się jeszcze bawisz tą zabawę.
Ja cię biję.
Ej, aha. Ej, co jest? Dobra. E, to w takim razie pojedziemy sobie na D S C.
Puszczaj mnie.
Dobra, dawaj, dawaj. O, prawie by był wypadek. Sorry, jeszcze nie, nie mam jeszcze prawa jazdy. Jestem w trakcie, więc nie wiem, jak to działa. E,
O, o.
dobra, co my tutaj mamy? Są w ogóle te auta, one są drogie trochę i jeszcze trochę. Ej, co tutaj tego? Pety, a nie, coming soon, kurde. Dobra, sorry, ale jesteś chory, więc idziesz do lekarza.
Gra bez petów. O nie!
Koniec zabawy, zostawiam cię u tego...
Na co jestem chory niby?
Nieważne. <laughs> e, zostawiam cię u tego czarnego pana, co ty na to?
<laughs> On jest straszny.
<laughs> No, on jest dziwny. E, czekaj, co tu jest? Mogę cię...
Ej, pa, uderzam go. O nie, zjadłem.
Ej, chodź cię sam zoperuję. Chodź. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
O, tu jesteś, chodź. Siadaj na stół. <laughs> Ej.
Masz do tego kwalifikacje?
E, no pewnie, nie, nie ruszaj się tylko. Dostaniesz zastrzyk. Dobra. E, a ty, ty musisz się...
Czemu, czemu trzymasz w ręku renifera?
Nie wiem, bo, bo to, są mój, to jest mój skalper. Ej, czy ja go jem? Ej, czekaj, bo ja jem renifera, daj mi chwilę. <laughs> Czy ja zjem renifera? Nie wiem, ale dostajesz już zastrzyk w, w dupę i, i będziesz dobry. Nie wiem, będziesz zdrowy.
A...
Ej, to jest komputer. Aha, mogę sobie go włączyć i wyłączyć. Ciemny ekran, jasny ekran, spoko. E, czego ty potrzebujesz? Bo widzę, że miałeś chyba ikonkę, że śmierdzisz. To mi się wydawało.
E, ja potrzebuję
Mm.
uciekać stąd, bo ja już sam nie wytrzymuję. Ja już idę.
E, co, co?
Do rodziców chcę, ja nie chcę z bratem.
Ale nie masz rodziców. Nie mamy rodziców.
Ej, patrz, mam jabłko złote.
Gdzie?
Mam koksa, mam koksa.
Masz koksa? A ja mam renifera, to jest większy koks. Ja jestem przed szpitalem.
A, dobra, to wychodzę.
<laughs> Czekaj, bo ja jem renifera, jeszcze nogi zostały. Czy kopyta w sumie.
O, patrz.
Pick up.
Zjadłem to jabłko, teraz się świecę.
Co, ty się świecisz? O właśnie, pokazuje mi, że jesteś głodny, spragniony, wszystko.
Nie, wydawało mi.
Spoko. E, co mnie to? <laughs> Przeżyjesz, dasz radę.
Ej!
Dobra, jak chcesz się napić i chcesz się iść do ubikacji, to rozwiążemy dwie sprawy w, w jednym momencie. Wiesz jak? Czekaj, muszę nawrócić.
O nie, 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 nie rób tego, nie.
No, sze, sze, czekaj, bo wszyscy mnie blokują. Lecimy po prostu na basen. Załatwisz dwie sprawy.
A, myślałem, że chcesz mnie zrzucić z mostu.
<laughs> Nie, no bez przesady. E, Tutaj dwie sprawy nikt nie zauważy, chyba że mają ten niebieski taki proszek. E, Czy tam, co to ten płyn, co pokazuje.
O nie.
<laughs> Ale to ja już się wtedy nie przyznaję do ciebie. Dobra, <laughs> dawaj tu.
O, nie umiem pływać.
Nie wiem, was trzymię, was trochę podtopię. <laughs> I będzie tyle. E, spoko. <laughs> E, dobra, chodź tutaj. Idziemy się tutaj ładnie pożegnać, bo tutaj już nie będziemy przyciągnąć, przyciągać. E, więc co, jeśli wam się odcinek podobał, pamiętajcie o subskrypcji kanału mojego oraz Fairouta. E, jeśli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę. I na dziesięć tysięcy łapek robimy trap. Co nie? sto procent.
Tak, nagrywamy piosenkę i wpuszczamy ją na YouTube.
No, e, o Robloxie, czy ogólnie o tematyce Robloxa, więc jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!
Siema.